Robimy.
Klubu.
Dzisiaj robimy opening megaboxów. No i mamy w nulsie jakby co. Żeby nie było, to w nulsie zaczynamy. Próba dropnięcia czegokolwiek z tych megaboxów na starcie. No wreszcie Karl, pięknie. Pierwsza postać, fajnie. Karl na konto. O kurde, cztery. Pierwszy ból. I drugi, co się dzieje? No i Nita, ładnie. No lecimy. Te megaboxy, będzie długa seria otwierania megaboxów. Zobaczymy, czy coś mi dropnie. Na razie to ja potrzebuję piątki, bo mi... Dobra, jest piątka. Zobaczmy, co dropi. I gotowe. Pyk. Brok.
Proszę.
Jak wiecie, megaboxy wróca, wróciły do Brawl Stars. Aj.
Jeszcze ich nie ma, ale
Jeszcze ich nie ma, ale mają wrócić, dlatego ja sobie robię, ja pokazuję opening megaboxów na nowym koncie na, w Nulsie, no.
wynul się. Jakby co?
No, mówiłem już na samym starcie.
No. Chyba co?
Sześć, dobra, no i Rosa.
Rosa piękna.
Pięć, dobra. Teraz będą piątki, piątka jest, jak będzie szóstka, to znaczy, że nowa postać. No i Penny.
Penica? On chce Dynamike'a wbić. Jakby ja miał Dynamike'a, to on mu wbija, nie wiem na ile pucharków.
No. Widzicie tutaj, no takie dropy na razie.
W ogóle.
No i mega skrzynka. Mega boxy dalej. Na razie spoko jest, piątki lecą, ale z piątek nic nie ma. Zobaczymy, jakie dropy dzisiaj wpadną. <clears throat> Jest rano oczywiście.
Co?
Jest rano w tej chwili. Barley na konto. Licząc, że dropną... O, siedem było, siedem było. Dobra, dawaj, raz kliknij, klikasz raz. Pierwsza rzecz od mojego brata Poco.
Mogę jeszcze raz?
A teraz ja chcę. El Primo. Brakuje mi jednej e, rzadkiej postaci. Colta. No zobaczcie sobie. Ko Colta odblokowywuję w tej chwili. Tutaj macie pokazane. Ale ja y, go nie będę mm, tak częściowo. Spike'a to w ogóle mam już trzeciego. Patrzcie, patrzcie. Trzeciego.
Ej no.
Serio, trzeciego. Szybciej niż Dynamike'a go mam.
Tak nie ma żeby brawo prawdziwym. Bo musisz mieć dwa mityki na początku, niż żeby mieć legendarnego.
Pięć. Sześć. Dobra, mój brat. Mój braciszek. Pyk. No kliknij, kliknij. Colt.
O, i masz dwie dodatkowe postacie.
Dobra, ładnie, ładnie. Dobra, no pokazuje się, bo już odblokowałem, no to Rico.
A potem wiadomo... A potem wiadomo, że będzie...
Mam nadzieję, że nie dropnę teraz Rico, bo jak dropnę teraz Rico, to będzie...
To będzie miał...
Dobra, to będę musiał już Spike'a, ale Spike'a za szybko nie dropnę, dlatego będę się cieszył. Daryl, no spoko. Bo ja nie chcę cały czas mieć pokazywaną odblokowuj nową postać. Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz. No dajcie szóstkę, no. A siódemka była już. I się skończyła na razie, dlatego liczymy na... Liczę na... O, ładnie, ładnie.
Ja by, ja by też chciał coś jest.
Maisie! Pier... Maisie, pierwsza epicka postać.
Ja też to coś.
Dobra, spoko, jak, jak mi dropnie fajna...
Ja chcę całego.
Faj... To jak, jak skończysz grę, to dam się.
Dobra. Ło.
Wiesz, że to, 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 to będzie z, z cztery odcinki z tego, dopóki nie dropnę wszystkich postaci. Dawaj, dawaj. Lecimy. Mój brat, jak tam ci idzie?
Jest skończony.
No to zapraszam cię, otwierasz megaboxa. Tutaj masz.
Tego?
Nie.
To?
No.
Mega box.
Mega, no, czytać nie umiesz coś się.
Umiem.
Tu się klika, chłopie. Gdzie jest megabox? To, to mam szybsze otwieranie megaboxów.
No i co mnie to?
Godziny. Nie będzie mi to zajmować tak.
Też tak coś. Jak będzie świecące, to tutaj ma otworzyć.
Spoko. Już jednego epika mam na konto.
Kogo?
Maisie.
A mysyczkę ci dropnęła.
No Maisie, no, no, no. Ojej, oj.
Też tak. Tylko nie takie same piąteczki by ci dropiły.
<laughs> Powiedziałeś, że chcesz, kiedy będzie szósteczka, otworzyć megaboxika. No, tutaj coś ci, no, no, nie poszło, nie poszło. Jas, proszę cię. Szóstka. Ale weź tutaj klikaj. Nie, no Rico. No.
O, i ma legendarną postać.
Do odblokowywania, no spoko.
No.
Spajczek. No Spajka za szybko już nie dropnę. Mam nadzieję. Piątka, spoko. Chwi- chwila ponownie otwierania megaboxu.
Czemu? Mam wiedzę, ci
Przerwę i włączę, kiedy znów będzie. No i wróciliśmy. Mamy już szósteczkę.
Mój
Mamy już szósteczkę, której wypada Bonnie. Ładnie. Mm.
Przed chwilą dropnął mi gaz, przez, przez, przez przypadek nie kliknęło mi się nagrywanie. Mogę wam właśnie pokazać, że mi dropnął gaz, bo przez przypadek mi się nie... No i widzicie, o, macie gaz.
A nie miałeś coś nie kasta?
Nie. Gasa nie miałem. Omega Box. No jak za... dziesiątka to już jest taka norma Omega Boxa.
Dwunastka musi być.
Jedenastka, chłopie. Otwórzmy jeszcze raz.
Dwunastka.
Omega Boxa.
Tej, jak to jest?
Jedenaście. Mm-mm. Mam postać cenową.
Ja też chcę.
Mm-mm. Jest to Jackie nowa.